Bolesław Prus, Lalka Czyta Adam Buk Tom pierwszy, rozdział pierwszy Jak wygląda firma J. Mincel i S. Wokulski przez szkło butelek? W początkach roku 1878, kiedy świat polityczny zajmował się pokojem San sanstefańskim, wyborem nowego papieża albo szansami europejskiej wojny, Warszawscy kupcy, tudzież inteligencja pewnej okolicy krakowskiego przedmieścia, niemniej gorąco interesowała się przyszłością galantryjnego sklepu pod firmą J. Mincel i S. Wokulski. W renomowanej Jadłodajni, gdzie na wieczorną przekąskę zbierali się właściciele składów bielizny i składów win, fabrykanci powozów i kapeluszy, poważni ojcowie rodzin utrzymujący się z własnych funduszów i posiadacze kamienic bez zajęcia, Równie dużo mówiono o uzbrojeniach Anglii, jak o firmie J. Mincel i S. Wokulski. Zatopieni w kłębach dymu, cygar i pochyleni nad butelkami z ciemnego szkła, obywatele tej dzielnicy jedni zakładali się o wygraną lub przegraną Anglii, drudzy o bankructwo Wokulskiego. Jedni nazywali geniuszem Bismarka, drudzy awanturnikiem Wokulskiego. Jedni krytykowali postępowanie prezydenta Macmahona, inni twierdzili, że Wokulski jest zdecydowanym wariatem, jeżeli nie czymś gorszym. Pan Deklewski, fabrykant powozów, który majątek i stanowisko zawdzięczał wytrwałej pracy w jednym fachu, tudzież radca Węgrowicz, który od 20 lat był człowiekiem, opiekunem jednego i tego samego towarzystwa dobroczynności znali S. Wokulskiego najdawniej i najgłośniej przypowiadali mu ruinę. Na ruinie bowiem i niewypłacalności, mówił pan Deklewski, musi skończyć człowiek, który nie pilnuje się jednego fachu i nie umie uszanować darów łaskawej fortuny. Zaś radca Węgrowicz po każdej również głębokiej sentencji swego przyjaciela dodawał. Wariat, wariat, awanturnik. — Józiu, przynieś no jeszcze piwa. A która to butelka? — Szósta, panie radco. — Służę piorunem — odpowiadał Józio. — Już szósta? Jak ten czas leci! — Wariat, wariat — mruczał radca Węgrowicz. Dla osób posilających się w tej, co radca jadłodajni, dla jej właściciela, subiektów i chłopców Przyczyny klęsk mających paść na Wokulskiego i jego sklep galanteryjny były tak jasne jak gazowe płomyki oświetlające zakład. Przyczyny te tkwiły w niespokojnym charakterze, w awanturniczym życiu, zresztą w najświeższym postępku człowieka, który, mając w ręku pewny kawałek chleba i możność uszczęszczania do tej oto tak przyzwoitej restauracji, Dobrowolnie wyrzekł się restauracji. Sklep zostawił na opatrzności boskiej, a sam z całą gotówką odziedziczoną po żonie pojechał na turecką wojnę robić majątek. A może go i zrobi? Dostany dla wojska to gruby interes wtrącił pan Szprot agent handlowy, który bywał tu rzadkim gościem. Nic nie zrobi odparł pan deklewski. A tymczasem porządny sklep diabli wezmą. Na dostawach bogacą się tylko Żydzi i Niemcy. Nasi do tego nie mają głowy. A może Wokulski ma głowę? Wariat, wariat, mruknął radca. Podaj no Józiu piwa. Która to? Siódma buteleczka, panie radco. Służę piorunem. Już siódma. Jak ten czas leci. Jak ten czas leci. Ajent handlowy, który z obowiązków stanowiska potrzebował mieć o kupcach wiadomości wszechstronne i wyczerpujące, przeniósł swoją butelkę i szklankę do stołu radcy i, topiąc słodkie wejrzenie w jego zauzawionych oczach, spytał zniżonym głosem. Przepraszam, ale dlaczego pan radca nazywa Wokulskiego wariatem? Może mogę służyć cygarkiem? Ja trochę znam Wokulskiego. Zawsze wydawał mi się człowiekiem skrytym i dumnym kupcu skrytość z wielką zaletą. Duma wadą. Ale żeby Wokulski zdradzał skłonności do wariacji, tego nie spostrzegł. Radca przyjął cygaro bez szczególnych ozdak wdzięczności. Jego rumiana twarz, otoczona pękami siwych włosów nad czołem, na brodzie i na policzkach, była w tej chwili podobna do krwawnika oprawionego w srebro. Nazywam go... Odparł powoli, odgryzając i zapalając cykaro. Nazywam go wariatem, gdyż go znam lat... Zaczekaj, pan! 15, siedemnaście, osiemnaście... Było to w roku 1860. Jadaliśmy wtedy u Hopfera. Znałeś pan Hopfera? Hej! Otóż Wokulski był wtedy u Hopfera, subiektem, i miał już ze dwadzieścia parę lat handlu win i delikatesów? Tak, i jak dziś Juzio, tak on wówczas podawał mi piwo Zrazy razy I z tej branży przerzucił się do galanterii? Wtrącił agent. Zaczekaj, pan, przerwał radca. Przerzucił się, ale nie do galanterii, tylko do szkoły przygotowawczej, a potem do szkoły głównej. Rozumie pan, zachciało mu się być uczonym. Począł chwiać głową w sposób oznaczający zdziwienie. Istna heca rzekł. I skąd mu to przyszło? No skąd? Zwyczajnie. Stosunki z Akademią Medyczną, ze Szkołą Sztuk Pięknych. Wtedy wszystkim paliło się we łbach, a on nie chciał być gorszym od innych. W dzień służył gościom przy bufecie i prowadził rachunki, a w nocy uczył się. Licha musiała to być usługa. Taka jak innych, odparł radca, niechętnie machając ręką. Tylko, że przy posłudze był bestia niemiły, na najniewinniejsze słówko marszczył się jak zbój. Rozumie się, używaliśmy na nim, co wlazło, a on najgorzej gniewał się, jeżeli nazwał go kto panem konsyliarzem. Raz tak zwymyślał gościa, że mało obaj nie porwali się za czuby. Naturalnie handel cierpiał na tym. Wcale nie, bo kiedy po Warszawie rozeszła się wieść, że subiek Hopfera chce wstąpić do szkoły przygotowawczej, tłumy zaczęły tam przychodzić na śniadanie. Obsobliwie roiła się studenteria. I poszedł też do szkoły przygotowawczej? Poszedł i nawet zdał egzamin do szkoły głównej. No, ale co pan powiesz? ciągnął radca, uderzając ajenta w kolano. Że zamiast wytrwać przy nauce do końca, niespełna w rok rzucił szkołę. Cóż robił? Otóż co? Gotował wraz z innymi piwo, które do dziś dnia pijemy i sam w rezultacie oparł się aż gdzieś koło Irkucka. Heca, panie, westchnął agent handlowy. Nie koniec na tym. W roku 1870 wrócił do Warszawy z niewielkim fundusikiem. Przez pół roku szukał zajęcia z daleka omijając handle korzenne których po dziś dzień nienawidzi, aż nareszcie przy protekcji swego dzisiejszego dysponenta, Rzeckiego, wkręcił się do sklepu Minclowej, która akurat została wdową, i w rok potem ożenił się z babą grubo starszą od niego. To nie było głupie, wtrącił agent. Zapewne jednym zamachem zdobył sobie byt i warsztat, na którym mógł spokojnie pracować do końca życia. Ale też miał on krzyż pański z babą. — One to umieją. — Jeszcze jak — prawił radca. — Patrz, pan jednakże, co to znaczy szczęście. Półtora roku temu baba objadła się czegoś i umarła, a Wokulski po czteroletniej katordze został wolny jak ptaszek, z osobnym sklepem i trzydziestu tysiącami rubli w gotowiznie, na którą pracowały dwa pokolenia minclów. – Ma szczęście miał poprawił radca ale go nie uszanował inny na jego miejscu ożeniłby się z jaką uczciwą panienką i żyłby w dostatku bo co to panie dziś znaczy sklep z reputacją i w doskonałym punkcie ten jednak wariat rzucił wszystko i pojechał robić interesa na wojnie milionów mu się zachciało czy kiego diabła — Może ja je będzie miał? — odezwał się Ajent. — Ehe... — żachnął się radca. — Daj no, Józiu, piwa. Myślisz pan, że w Turcji znajdzie jeszcze bogatszą babę aniżeli nieboszczka Minclowa? — Józiu! — służył piorunem. — Jedzie ósma. — Ósma? — powtórzył radca. — To być nie może. Zaraz. Przedtem była szósta, potem siódma... — mruczał, zasłaniając twarz dłonią. Może być, że ósma. Jak ten czas leci? Mimo posępnej wróżby ludzi, trzeźwo patrzących na rzeczy, sklep galantryjny pod firmą J. Mincel i S. Wokulski nie tylko nie upadł, ale nawet robił dobre interesa. Publiczność zaciekawiona pogłoskami o bankructwie coraz liczniej odwiedzała magazyn. Od chwili zaś, kiedy Wokulski opuścił Warszawę, zaczęli zgłaszać się po towary kupcy rosyjscy. Zamówienia mnożyły się, kredyt za granicą istniał, weksle były płacone regularnie, a sklep roił się gośćmi, którym ledwo mogli wydołać trzej subiekci: jeden mizerny blondyn, wyglądający jakby co godzinę umierał na suchoty, drugi szatyn z brodą filozofa a ruchami księcia i trzeci elegant, który nosił zabójcze dla pci, płci pięknej wąsiki, pachnąc przy tym jak laboratorium chemiczne. Ani jednak ciekawość ogółu, ani fizyczne i duchowe zalety trzech subjektów, ani nawet ustalona reputacja sklepu może nie uchroniłyby go od upadku, gdyby nie zawiadował nim czterdziestoletni pracownik firmy, przyjaciel i zastępca Wokulskiego, pan Ignacy Rzecki.